Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynków. No to zaczynamy. Startujemy standardowo z platformy Xstation pięć, brokera X T B i giełda w Szanghaju. Wydawało się, że wczoraj jakieś odbicie nam się tutaj rodzi, rodziło się, ale niestety wróciliśmy do punktu wyjścia i testujemy dolną bandę. Zobaczmy dalej. Japonia. Japonia też wczoraj wyglądało, że będzie jakieś odbicie, a dzisiaj nowy lokalny dołek. Nasdaq. Nasdaq dobił do y, wsparcia na sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści osiem. No pytanie, czy tutaj jest miejsce na odbicie, bo tutaj jak popatrzymy sobie, to ładnie już spadliśmy, taka górka nam się zrobiła. Zobaczmy na wykresie tygodniowym. Najpierw ostre spadki od grudnia, później odreagowanie i nowy lokalny szczyt, nowe A T H, znowu spore spadki. No i teraz jeżeli gdzieś w tym rejonie nie odbijemy, może sobie rozciągniemy tutaj Fibonacciego, ile to już mamy zniesienia e, tych spadków, no pięćdziesiąt procent, dobijamy powoli do pięćdziesięciu procent. No to jeszcze, jeszcze można by pociągnąć trochę wyżej, znaczy trochę niżej. Jeszcze jest szansa, że ten trend wzrostowy nam się utrzyma. Ale przez cały czas i tak widać, jesteśmy powyżej linii trendu wzrostowego, więc jest, jest jeszcze dobrze. Tutaj miejsce dobre na odbicie, ale po tym, co widać, co robi Trump i ogólnie co robią Stany Zjednoczone, gdzieś kolejne cła jakieś nakładane na Meksyk tym razem, no to widać, że tutaj po prostu hegemon próbuje się utrzymać u władzy wszelkimi różnymi sposobami. Każde państwo z osobna raczej nie ma szans ze Stanami, no ale wystarczy, że te państwa się dogadają między sobą, no i wtedy już tak kolorowo nie będzie. No na razie nie ma jakiegoś większego porozumienia poza Stanami Zjednoczonymi, żeby była jakaś koalicja przeciwko Stanom Zjednoczonym. Dlatego Stany Zjednoczone robią co chcą. No ale wydaje mi się, że jakoś ten stan długo nie potrwa, no bo też raczej nie będą te państwa tak się poddawały na, na wszystko, nie będą robiły wszystkiego, co Stany sobie zażyczą. Zobaczmy S and P.
Tu podobna sytuacja, dobiliśmy do wsparcia, troszkę może niżej obsuniemy tą linię. Dobiliśmy do wsparcia. Wczoraj próba odbicia, no dziś no, nic się wielkiego nie dzieje. Lecimy dalej. Na DAX-ie. Na DAX-ie wczoraj większe odbicie mieliśmy, no ale sam DAX bez Stanów Zjednoczonych w górę raczej nie pójdzie. WIG dwadzieścia o, zaczął żyć jakimś własnym życiem i tu to odbicie nam się rysuje. Taka studnia nam się tutaj wyrysowała. Co ciekawe, WIG uprzedza fakty, czyżby jednak y, miało przyjść większe odbicie. No czasami tak można było patrzeć na WIG, co się dzieje i y, prognozować, co się wydarzy na zachodzie, ale może tym razem to tylko jakieś lokalne odbicie i nie będzie miało większego wpływu na to, co się będzie działo na zachodzie. I to nie jest granie pod większe odbicie. No zobaczymy. Euro U S D. O, i tutaj wyszliśmy z klina zniżkującego na euro U S D, czyli dolar nam się zaczyna osłabiać. Tak jak przez cały czas gdzieś się umacniał, tak nagle zaczyna nam się osłabiać. Może to być jakiś znak. Funt też mamy próbę odbicia, ale tutaj bardziej znowu osłabienie dolara niż umocnienie funta. Frank. Na franku no przez cały czas powoli w górę idziemy. Dziś jakaś lekka korekta. Złoto. O, na złocie trzy dni mega dużych wzrostów i testujemy właśnie wcześniejszy lokalny szczyt. No i teraz jeżeli ten szczyt zostanie pobity, to może nam się tutaj zamieni i będziemy mieli teraz wyższe górki i wyższe dołki, bo jak popatrzymy tutaj, to były coraz to niższe górki i niższe dołki, więc może pójdzie odwrócenie wreszcie. A na srebrze, podobnie jak na euro U S D, też mamy wyjście górą z klina zniżkującego. No chyba raczej już tutaj nie można mówić o fejkowym wyjściu. Tak jak wcześniej ten klin rozszerzałem, no jeżeli tutaj wrócimy niżej, no to już ten klin, jakby chcieć przesuwać tą linię, no na upartego faktycznie można by, ale po, jak popatrzymy sobie, że to już się psuje cały układ tego klina, więc na razie wygląda na to, że mamy wyjście górą, więc całkiem, całkiem pozytywnie. No jest to też spowodowane tym, że nam się osłabia dolar. No a mamy wycenę w dolarze, czy to złota, czy srebra. Za to na ropie spadki nam się tutaj pogłębiają przez cały czas, pomimo tego, że osłabia nam się dolar. No też może być to jakby pokazane, że globalna gospodarka gdzieś spowalnia i zapotrzebowanie na ropę jest też coraz mniejsze.
Dobra, przejdźmy do kryptowalut. Kontynuujemy przegląd na platformie TradingView. E, mamy kontrakty na Bitcoina na giełdzie BitMEX. I co się tutaj nam podziało? Korekta nam się rozwinęła. Mamy tu niższą górkę. No i będzie niższy dołek. I teraz zauważcie, że odbiliśmy idealnie od tej średniej kroczącej trzydziestookresowej. Może pokażę to tutaj na czystym wykresie, że odkąd wyszliśmy powyżej niej w lutym, no to kurs się utrzymuje przez cały czas powyżej. Weszliśmy w tą parabolkę, wykres bańkowy i powyżej tej średniej kroczącej. Co może oznaczać, że jak zostanie przebita, no to ta korekta nam się rozwinie. No jak zostanie przebita, to prawdopodobnie zostanie przebita ta linia trendu. Już tu wcześniej była taka bardziej stroma, którą Bitcoin przebił. No przebicie tej kolejnej linii trendu no, spowoduje, że prawdopodobnie będziemy dążyć do tej linii. A jeżeli i ta zostanie przebita, no to mamy tutaj wsparcie teraz gdzieś w okolicy cztery tysiące osiemset. Ta średnia krocząca dwieście dziesięć. Niektórzy sobie rysują dwieście, jakby to nie ma większego znaczenia, bo one są bardzo podobne do siebie i podobnie przebiegają. Więc ten rejon też, ci, którzy rysują średnią kroczącą dwieście, też będzie w okolicy cztery tysiące osiemset i nam się pokrywa z tą linią trendu wzrostowego. Tak jak mamy parabolkę, wykres bańkowy, no to powinniśmy mieć takie bardziej pionowe zejście w dół. Obawiam się, że ta korekta, która nastąpi i będzie widoczna na wykresie już tygodniowym, może się przerodzić w większe spadki, no i tutaj utworzy nam się lokalna górka i potem gdzieś będziemy dalej kontynuować spadki i kolejne wzrosty już nie przebiją tej górki. Takie jest ryzyko i wtedy by nam się zaburzył trochę ten schemat bańkowy z przeszłości, gdzie jak sobie można wróżyć na podstawie tego, co było w przeszłości. Wróćmy jeszcze raz do przeszłości, że większe odbicie, spora korekta, no ale potem już co prawda kolejna górka nie przebiła, ale stworzył się trójkąt, z którego wyszliśmy górą i później już przez cały czas, przez cały czas w górę. To jesteśmy na wykresie tygodniowym i na wykresie tygodniowym ta średnia krocząca trzydziestookresowa już idzie w górę, więc zgodnie z tym, co pisałem kilka miesięcy temu, jeżeli będziemy mieli korektę na wykresie tygodniowym, a no na razie tak wygląda, że może się tutaj ta korekta zarysuje. No spadek poniżej ośmiu tysięcy e, otworzy drogę do większych spadków. To akurat się ładnie pokryło, bo dół tej świeczki jest akurat e, średnią okresową na wykresie tygodniowym, dziennym. Akurat, akurat tutaj dojście do, do tego miejsca. A, tak, bo to był wykres, który się aktualizuje na koniec dnia, więc już zeszliśmy tak naprawdę poniżej tych ośmiu tysięcy. Jak sobie przejdziemy na wykres tygodniowy, to zeszliśmy poniżej tej świeczki, więc no, wygląda na to, że ta korekta ma większą szansę się rozwinąć niż gdzieś się zgasić. Tak, przynajmniej jak patrząc procentowo, to daje sześćdziesiąt procent szans na to, że jednak się rozwinie większa korekta, a czterdzieści procent na to, że mm, będziemy kontynuowali wzrosty, pomimo tego, że utrzymaliśmy się jeszcze w linii trendu wzrostowego, no i powyżej tej średniej kroczącej trzydziestookresowej jesteśmy. To mimo wszystko jednak, patrząc na wykresy tygodniowe, zejście poniżej dołka z poprzedniego tygodnia no nie wróży za dobrze. Musiałoby teraz przyjść mocne odreagowanie, żeby, żeby po prostu tutaj jednak te wzrosty utrzymać. Przejdźmy jeszcze raz do, na wykres dzienny. No nie wygląda to najlepiej. No ale jeszcze jest szansa, te czterdzieści procent szans spokojnie, że odbijemy od tego miejsca albo od tej linii wsparcia trendu wzrostowego lokalnej. Jak reszta kryptowalut zareagowała? No reszta zareagowała w większości spadkami. Na przykład taki Game zareagował wzrostem dziesięć procent. Zupełnie bym się tym nie sugerował, czy dziesięć procent w tą, czy w dół. W ogóle to jest jakby bez większego znaczenia dla tej waluty, bo tu jakby miało być wzrosty, to tu powinny być kilkadziesiąt procent, żeby to miało znaczenie. I podobnie też pozytywnie, jeszcze tu jedną widziałem kryptowalutę Zilliqa, też dziesięć procent, ale też patrząc na ten wykres, te dziesięć procent jest jakby bez większego znaczenia, więc musicie też patrzeć to w ten sposób, że jak coś rośnie dziesięć procent, to nie oznacza, że to akurat jest w opozycji do tego, bo akurat reszta spada, że to jest takie super. No akurat może być taki przypadek, że akurat tam ktoś zrobił większe zakupy, więc tutaj nie ma co się za bardzo sugerować takimi wyjątkami. To, co powiedziałem wcześniej, reszta krypto zareagowała również spadkami. No spadki są dość podobne, więc wygląda to trochę inaczej jak wcześniej, że nie są takie bardzo paniczne spadki na reszcie, tylko gdzieś zrównoważone. Zobaczmy na B N B, bo to jest też dość ciekawy przypadek. B N B po swoim A T H nowym. No i przebiliśmy linię trendu wzrostowego. Tu jest sytuacja podobna jak na Bitcoinie w tym względzie, że też rysowałem linię trendu wzrostowego i ta była już taka pionowa. Podobnie na Bitcoinie została taka linia pionowa już przebita wcześniej.
No B N B jest o wiele wyżej niż, niż Bitcoin. I tutaj nowe A T H, więc ta linia też została przebita trochę później, ale widać, że jednak B N B również podąża za tym, co się dzieje na Bitcoinie. Dobra, kończąc temat kryptowalut, e, obstawiam tutaj procentowo, że większa szansa, że ta korekta nam się rozwinie, jakieś sześćdziesiąt procent, a czterdzieści procent, że jednak utrzymamy się w tym trendzie wzrostowym, pomimo tego, że trend is your friend i należy grać trendem, to jednak przebicie na świeczkach tygodniowych tego dna z poprzedniego tygodnia, ta świeczka z małym knotem, czy w sumie takim nie małym, ale z knotem od góry i z dużym knotem od dołu, z minimalnym korpusikiem, no pokazuje nam, że w tym miejscu może być jakaś zmiana. Wcześniej, jak popatrzymy sobie, nie było takiej świeczki za bardzo. No i ta zmiana tutaj nastąpiła w, w tym tygodniu, co mamy teraz. Czy ktoś odratuje kurs? Um, nie wiem, na razie widzę, że zainteresowanie ogólnie tematem ulicy trochę ucichło, spadło, więc ulica za bardzo nie jest chętna do kupowania. Ci, którzy już siedzieli w krypto, jak już chcieli pokupować, to pokupowali. Część już sobie dawno posprzedawała, część już gdzieś podkupywała, sprzedając na niższych poziomach. No i za bardzo nie ma jakiegoś większego zainteresowania. Żeby ten kurs poszedł do góry, no to znowu musiałby się uruchomić jakiś grubas i wrzucić większą kasę, czyli jeżeli jakieś, jakaś instytucja, powiedzmy, większa zainwestowałaby, to jak najbardziej jest to do odratowania, ale przez ulicę na razie nie bardzo. Chyba że jakiś news nagle by też powstał, że tam powiedzmy E T F-y zatwierdzone, no to wtedy też na podstawie tego newsa mógłby być mały wystrzał w górę. No ale jeżeli nie nastąpią te rzeczy, o których powiedziałem, czy jakaś, jakiś większy inwestor zainwestuje albo będzie jakiegoś mega pozytywnego newsa, to raczej korekta nam się tutaj rozwinie mocniej. Dobra, to tyle odnośnie kryptowalut. Przejdźmy teraz do komentarzy, do komentarzy. Marcin B. napisał: taka mała odskocznia. Świat nie kończy się na kasie, jej zarabianiu i traceniu. Cieszcie się nie tylko z udanych trade'ów, ale i ze zdrowia, dobrych relacji, książek, filmów, muzyki i generalnie z małych rzeczy. Zapewne na łożu śmierci będziemy się śmiać przez łzy z przesadnego zafiksowania na kasie. Racja, Marcin B., faktycznie tak jest, nie ma co się za bardzo na kasie fiksować. Jest taka jedna ważna rzecz, że jeżeli osiągniesz jakiś poziom finansowy, który pozwala ci nie myśleć dwadzieścia cztery godziny na dobę o pieniądzach, to faktycznie możesz się gdzieś koncentrować już na innych rzeczach i cieszyć tym. Wiele osób, no większość, myślę, w Polsce ten próg przekroczyła, ale mimo to dalej się fiksuje na kasie i dalej myśli o zarabianiu, zamiast cieszyć się życiem. Każdy ma ten poziom na, gdzieś na jakimś innym poziomie i to jest indywidualna sprawa. No, są osoby, które no niestety nie mogą się cieszyć za bardzo czymś innym, no bo nie starcza im do pierwszego i, i co, przez cały czas muszą kombinować, a gdzie tutaj zarobić, skąd tu wziąć jakieś pieniądze, żeby jakoś normalnie funkcjonować. No faktycznie wtedy warto się jednak skupić na tym, żeby te pieniądze zdobyć i funkcjonować na jakimś poziomie takim podstawowym, a jak już mamy jakiś taki poziom, no to wtedy możemy zacząć sobie robić inne rzeczy. Ale też proponowałbym, jeżeli ktoś jednak nie osiągnął jeszcze tego poziomu, że nie musi myśleć przez cały czas o pieniądzach, to mimo wszystko jednak pomyśleć też o innych rzeczach, bo faktycznie nie ma co poświęcać stu procent uwagi kasie. Lećmy dalej. No Name napisał: hym, coś mi dziś prezes nie pasuje, jakoś mało życia w nim. Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. Kryptobongo napisał: prezes, twój głos dziś jest nieco inny niż zwykle. Da się wyczuć w nim nutę pozytywizmu, radości, większego spokoju, a zarazem uśmiechu. Coś czuję, że zrealizowałeś zyski pod koniec miesiąca i trochę wyszło fajnie na plus. Te dwa skrajne komentarze pokazują, jak odbieramy otaczającą nas rzeczywistość. Dla każdego rzeczywistość jest zupełnie inna. Przez, każdy widzi rzeczywistość przez własne filtry, przez własne doświadczenie. I to, co ja powiedziałem w ostatnim filmie, dla kogoś może być e, przejawem pesymizmu, a dla innej osoby może być przejawem optymizmu. Miejcie to na uwadze, rozmawiając z innymi osobami, bo wiele się bierze konfliktów. Rozmawiacie z drugą osobą o tej samej rzeczy i wy widzicie to zupełnie inaczej, a druga osoba widzi to zupełnie inaczej. Bądźcie otwarci na to, że ktoś ma zupełnie inne filtry, zupełnie inne doświadczenie, zupełnie inaczej postrzega świat. Nie będzie patrzył na pewno waszymi oczami. Bardzo ciężko jest wejść w czyjeś w ciało i spojrzeć jego oczami na, otacza-, na otaczającą ją rzeczywistość. Ale nie musimy tego robić, tylko możemy e, być otwarci na to, że ktoś inny może naprawdę myśleć inaczej i to jest jego prawda, wasza prawda, jego prawda i tak naprawdę, jeżeli ja miałbym rozstrzygnąć, e, e, czy No Name, czy CryptoBongo, kto miał rację, kto bardziej uważał, czy to był mój głos pozytywny, czy negatywny. E, no myślę, że z mojej perspektywy, jak pomyślałem sobie po tym, e, ani nie byłem ukierunkowany ani mega pozytywnie, ani mega negatywnie. Starałem się jakoś bardziej neutralnie podejść do tematu. Ale ta, to, co powiedziałem na początku, że każdy przez swoje filtry sobie jakoś gdzieś szufladkuje już. A, to było pozytywne albo negatywne. Dobra, lećmy dalej. Damian M. napisał: witam, ostatnio postanowiłem spróbować swoich sił na giełdzie BitMEX. Kupiłem bitcoiny za równowartość stu złotych. Następnie przelałem środki na nowo założony portfel Exodus. I tu pierwszy ból, gdyż okazało się, że jest tylko równowartość siedemdziesiąt siedem złotych. Następnie wysłałem wszystko na BitMEXa i tu kolejne dwanaście złotych poszło się trzy kropeczki i dotarła równowartość sześćdziesięciu pięciu złotych. Myślę sobie, what the f-, trzy kropeczki, ja tu żyć, panie prezesie, skoro jeszcze nie zacząłem grać, a tu już prawie czterdzieści procent kapitału wyparowało, a weź teraz wypłać. No właśnie, to jest to, o czym mówiłem, jeżeli chodzi o Bitcoina. Jedna rzecz to jest, jeżeli zbieracie drobne sumy na jakiś portfel, macie dużo inputów, no to potem okaże się, że nie da się tych pieniędzy wysłać już. Te bitcoiny już na tym portfelu zostaną, bo niestety opłata transakcyjna jest dużo droższa, e, niż wartość tego portfela. To jest jeden problem. Kolejny problem jest taki, jeżeli macie mały kapitał, powiedzmy sto złotych, to nie jesteście w stanie grać na takim BitMEXie. No w sumie można, ale zauważcie, że faktycznie już czterdzieści procent kapitału na starcie, a nawet jeszcze gość nie zaczął grać, już stracił. Potem wypłacając będzie kolejna strata kapitału. Dlatego BitMEX już całkowicie, znaczy BitMEX, Bitcoin już całkowicie jakby nie nadaje się dla, e, drobnych ciułaczy, dla ulicy. Mm, poprzednia bańka jeszcze, no pomimo tych dużych opłat, ale powiedzmy jeszcze wcześniej, jak się rozwijała, no była możliwość, że taki taksówkarz, e, kierowca Ubera mógł sobie kupić bitcoina. No teraz no, taki przeciętny zjadacz chleba nie będzie sobie już mógł, znaczy będzie mógł sobie już kupić, ale raczej sobie już nic z nim nie zrobi. Nie prześle go sobie na żaden portfel, bo strata będzie gigantyczna. Więc jakby ulica już jest wyeliminowana z inwestycji w bitcoina, a teraz, y, większość ma nadzieję, że instytucje napompują bitcoina i to one będą jakby, y, się przestrzygiwały, będą sobie jeden przez drugiego kupowały, licząc na to, że kolejna instytucja odkupi drożej. No nie wiem, y, czy to tak będzie, nie wydaje mi się.
że raczej instytucje w tym kierunku nie pójdą. E, jakieś duże fundusze, które zarządzają pieniędzmi jakichś drobnych ciułaczy, no może, może, ale no prędzej czy później jednak ludzie się zorientują, że coś tu jest nie tak i to nie działa tak, jak powinno działać. Dobra, lećmy dalej. Damian Mas. No prezes, dawno Cię nie oglądałem, ale po dwóch latach odpoczynku chyba trzeba się trochę zainteresować. Muszę to powiedzieć, chociaż w dwa tysiące siedemnastym często miałem wiele ale do Twoich wypowiedzi, to zwracam honor, bo miałeś rację w wielu kwestiach i Twój pesymizm w tamtym czasie okazał się być proroczy. Podejście numer trzy, zobaczymy jak wyjdzie, biorąc pod uwagę poważniej to, co mówisz. Szkoda tylko, że w lutym nie postanowiłem zerknąć na Twoje filmy. Aj. Witamy zbłądzoną owieczkę. Jak najbardziej yy, myślę, że część osób faktycznie gdzieś, yy, gdzieś hejtowała mnie w dwa tysiące siedemnastym roku, szczególnie jak już byliśmy blisko szczytów, kiedy to opowiadałem o tym, że no, załamanie jest bliskie, a nie te sto tysięcy i milion dolarów za bitcoina, jak naganiacze nawoływali. No, myślę, że trzeba na to patrzeć trzeźwo. Nie ma co się fiksować na jakimś, jakiejś jednej osobie, jednym youtuberze, jednym traderze, bo każdy może się pomylić, ale jeżeli się, powiedzmy, ma zbiór danych z różnych źródeł, to każdy powinien sobie sam wyciągać wnioski na podstawie tego i sam inwestować. Tak jest najrozsądniej. Kopiowanie czegoś, małpowanie nie jest dobrym pomysłem, jest dobrym pomysłem na krótką metę. Jeżeli nie macie pomysłu na życie, na tu i teraz, można sobie coś skopiować, zmałpować i lecieć na takim autopilocie, jeszcze czyimś autopilocie, bo ktoś leci na autopilocie, a wy kopiujecie to, co on robi, więc to już w ogóle jest autopilot na autopilocie, więc jakby to się na dłuższą metę nie może sprawdzić. Więc małpowanie na dłuższą metę jest kiepskim pomysłem i starajcie się jednak tego nie robić i poświęcać chociaż te dziesięć minut dziennie, żeby na jakieś świadome decyzje. A zauważycie, że zaprocentuje to w przyszłości i będziecie w stanie już później więcej czasu poświęcać dziennie na to, żeby jednak coś świadomie zrobić, a nie tylko lecieć na autopilocie. Dobra, dzięki za dzisiaj, dzięki wszystkim za uwagę, do usłyszenia i do następnego razu.